Witajcie, z tej strony Repus, a ze mną jest...
No Ritcherus, ja.
To on jest słaby, ma tylko 38 tysięcy wojsk.
<laughs> A zakon krzyżacki z tego widzę tylko 1000, że ma, no chyba coś tak jeszcze trzeba.
Przyspiesz.
A, to...
Kościół mogę zbudować w SKKF-ie, a Bruzji i Neapolu.
WTF, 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 czekaj, ale mi wyskoczył pierdyliard rzeczy.
Co? <laughs>
The fuck? Czemu ktoś mi przybił do Florencji? Czemu mam nagle w cholerę mariaży? O co tu chodzi? Fuck!
Ja pierdzie.
Jestem lubiany.
A ja ci chyba nie sprzedam prowincji.
Czemu? A wojna.
Bo jestem kurna dożą.
A poza tym ja też ci nie mogę teraz przejść prowincji, bo musimy wojnę skończyć. O to chodzi.
Walisz to, ja ci idę odbić ten, Węgry.
Bunt na Rzymie, mnie to wali.
<laughs> To ja ci pomogę.
To idź go stłum, bo jak chcesz Rzym, to sobie go stłum.
No nie, czemu mi to wszystko wszystko? Jak ja nikt mnie nie kocha. Mama mnie z domu wyrzuciła.
No, powiedz stwierdziła, że za dużo jadłeś.
A ja mam pomysł, a ja zwasalizuję tych. Przyspiesz trochę. Ja zwasalizuję sobie...
Wygrana na Ferrari. Ferrari.
Ej, sekunda, muszę trochę podgłośnić niektóre rzeczy, niektóre ściszyć.
Zatrzymam.
Ja zatrzymałem geniusz, a w sumie ty zatrzymałeś.
Brawo, Yeti.
Głośność efektów, a muzykę ściszę. Dobrze.
Powiedz, kiedy mogę startować.
Przyspiesz. Popisz się.
Szakal se Mantua. Gdzie to jest Mantua w ogóle?
<laughs> No ja już ci idę odbić ten bunt.
No to twoje tereny w końcu będą, to ty je odbijaj.
Ja zwasalizuję ten Ferrari.
Nie możesz. A wiesz dlaczego? Bo ją anektuję. Nie mogę.
No nie. <laughs>
Nie mogę, mogę tylko wziąć Modenę i Nawarrę.
Ej, 19% wojny? To gdzie niby jest reszta Ferrari?
Nie, nie będzie uwolnienie Toskanii. Żeby zerwała traktaty, żeby następna wojna była łatwa i przyjemna.
Aha, już rozumiem. Ty wypowiedziałeś tą wojnę.
Tak. I proszę bardzo. Jestem...
Ej, ale mi chodziło o samą Ferrarę.
A nie dało się.
A na cholerę mi ta Nawarra!
No nie wiem, Naxos ci podbiło ją chyba.
A na cholerę mi ona! Ja nie chcę Francji podbić!
No teraz tak, musisz poczekać, aż skończę kolonizować, to wtedy będę mógł ci sprzedać prowincję, bo wtedy skończy się wojna.
Gdzie to jest? Jest. Sprzedaj prowincję.
Uczyńmy go biskupem, plus 5 do prestiżu. Wyślimy go więc do Rzymu. Dobra, jest 100 prestiżu, co? Co?
Co?
Co?
Co?
Co?
Ha?
Kazimierz IV Jagiellon. Jagielloneły. Jej.
Jagiellony wyginęły, to zagrożony gatunek, zapomniałem.
A ciekawe, ile tego wojska ma Zakon Krzyżacki.
To sobie wyślij do niego tego. Noż kurde.
Bez jaj, jak... Nie, bez jaj!
Co?
Zakon Krzyżacki ma tylko 5000. Jaka okazja.
Słyszę w tym głosie coś dziwnego. <laughs> Ja pierdzielę. Z Anglią będę musiał jeszcze walczyć.
No co jest, kurde? Czemu będziesz z nimi walczył?
Ponieważ mają pizzę.
Pizę. Pizza.
Jeszcze z Aragonią będę walczył. <laughs> O nie!
Ale przecież tego, Sycylia się nie zalicza do Italii chyba.
Zalicza się. To chodzi mi o Włochy, żeby jakby Włochy móc zjednoczyć. Państwo włoskie stworzyć.
A da się?
Pewnie po 50 latach, sekundę nawet zobaczę. Wprowadzi... Co to w ogóle daje? Dobra, monopol osnowa. Utworzyć państwo włoskie. Potrzebuję Ligurii, Ragnaroka. Kurczę, zgubiłem to. Zakreble, Rojo, Modeny, Ritcherusa, Repusa, Mantui, Gimpera, Lucky Luka, Ferrari, Emilii Romani, Pizzę, Florencję, Sienę, Rzym, Ancone, Fajroda, Tivolta, Kokiema i Mrodzika.
Fuck, nie potrzebujesz Florencji? Ani Sieny?
Nie wiem, czytałem, nie zwracałem uwagi, co czytam. Miałem nadzieję, że chociaż ty mnie słuchasz. Czemu ja mam minus 5 do tego, z terenu?
Nie wiem. Czemu masz bunt? Jest! Jest! Kartilia przeszła na naszą stronę.
Gdzie mam niby bunt?
Proś po pokój, zażądaj daniny.
Ej, gdzie mam niby bunt?
Czekaj. Bunt na Ałani. Czym ja to mam, kurde, pójść to stłumić?
Ile masz kasy?
Mam tak 400. Świetnie, czekaj. Teraz jesteś ekskomunikowany z tej prowincji. Okej, a ja ci teraz sprzedam...
Kto jest ekskomunikowany?
Sprzedaj prowincję... Czekaj, co to jest?
Rzym. Sprzedam ci tego w ogóle stolicę Włoch za 20 zł. Masz pan.
<laughs> Rozmowy pomiędzy państwami. Masz 20 złotych, masz stolicę.
Przybył do prowincji. Dobra, ja cisnę teraz armią.
Ej, ale drogo, kiedyś była reklama, że za 2 złote można kupić pół Nowego Jorku.
The fuck?
Pamiętam, była taka reklama.
Była reklama. Muszę w nią uwierzyć.
I była straszna.
Muszę uwierzyć w moc reklamy.
To walczymy z Austrią?
Jeszcze nie.
Czemu?
Bo nie ma morza!
Masz morze.
No ale potrzebne mi A, dobra. Czemu ty masz... Dobra, nie masz już.
<laughs> Usunąłem właśnie.
Kurde, muszę walnąć tam jednostki. Rycerze...
Dowiedziałem się o Dominikanie. Dowiaduję się o prowincji, a nie dowiaduję się o morzu. Jestem genialny.
Bunt na Hancie!
<laughs> Ile?
3000.
Akurat 2000 usunąłem.
Jaki bot.
<laughs> Nie masz floty.
Flota jest dla słabych.
Sekunda, podeślę ci wsparcie. Czemu u mnie jest 70 tysięcy twoich, 20 tysięcy twoich żołnierzy?
Bo mogą.
Aha, dobrze. To przepraszam pana.
Zezwoliłem na lądowanie. Ja będę się bił z zakonem. Mogę ci już sprzedać kolejną prowincję. Mantua. Mantua, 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 Mantua.
A, budzik.
Masz tu kolejne. Niemożliwe było. Ale nie wiem, może jest szansa.
<laughs> Szansa na sukces.
Yeah.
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 Yeah, wysyłam ci wsparcie! Kiedy te 8000 będzie na statek, dobra.
No kurde mać!
Co?
Teraz znowu ci nie mogę prowincji sprzedać.
Czemu?
Bo jestem w wojnie.
Z kim?
Ordą nogajską.
<laughs> Ja nawet jej nie widzę.
Chrzanić to! Stwórz, nie masz poddanych, aby uczynić ich wasalami, kurde. Ja tam nie mam armii, to jest najlepsze.
Ta, to takie zabawne.
Bunt na Lwowie.
Przyspiesz to do 4.
Nie, bo będę teraz ogarniał strategicznie.
Do Szoguna zagramy. Ale właśnie seria z Szoguna się zaczyna.
A kiedy Dead Island?
Pojutrze wieczorem.
Jej.
Idzie do ciebie niecałe 8000 na Hantę.
A mnie kusi, żeby sobie tego grać na dwa państwa. Będę grał sobie tak na singlu, bo teraz tak się zmieniłem na save'ie. Na Niżny Nowogrod, a nie Nowogród.
Tak, zdjąłem ci bunt.
Gdzie?
Na Hancie.
Wow, to teraz tam zostań.
<laughs> Ojej, man. Czemu Portugalia ma Rodos?
Nie wiem.
To nie ma sensu.
Czeku, Polska miała Rzym. Co ty chcesz?
<laughs> Cholerę, Hiszpania i Anglia we Włoszech. Ej, a w sumie mogę powalczyć z Kastylią. Tam trochę wojsk podeślę i obronię Nawarrę. Jest tak, przez nich prośba o zgodę na przemarsz. Świetnie. I przez Bern. Prośba o zgodę na przemarsz.
Ktoś umarł, ktoś przybył do Gdańska, nie wiem, o co chodzi.
Świetnie. A czy ja dobrze widziałem, czy mam regenta teraz? Nie mam regenta. A w sumie ja nawet nie mogę mieć regenta.
Brawo.
Bo jestem dożą.
Bo jesteś republiką kupiecką.
Cicho, mandorze. O, mogę opuścić cesarstwo.
Zróbmy własne cesarstwo.
A, znowu jakoś się psuje internet, poszedł. Kujbyk. No
Czemu mam bunt na Florencji? Czemu ja mam Florencję?
A to są jakieś żarty. Ja odkrywam całą Amerykę, tylko nie dopływ do niej.
A ja nawet nie odkrywam, chociaż coś masz. Ja nic nie...
Aha, dobra, z Urbino jest przejście do Sieny. Tam gdzie jest to połączenie czterech prowincji. No serio! Jak to u mnie zobaczysz, to będzie to beznadziejne.
Mam królewski mariaż z jakimś państwem.
Tak, Portugalia mnie znowu dopuszcza. Do swojej matki.
A Prusy mają... A czekaj, mogę im powiedzieć wojnę? Ile jeszcze do rodzaju... Kurde, 9 września. Oni mają tylko 5000, no kurde.
Jego mać.
Sojusz z Alencon i Tuluza. Tuluza gdzie jest w ogóle? Gdzie są te państwa? Mapa dyplomatyczna.
Tuluza jest we Francji.
Aha, to nawet ich sojusznicy do mnie nie dojdą, bo on ma sojuszników we Francji dopiero.
Aha, oni są on ma w sojusz, Alencon. To mógłbyś mnie wezwać do wojny, albo nie wzywaj mnie do wojny. Ponieważ nie chcę nowych, niesławy. I sława jest zła. Czy wiedziałeś o tym?
Jest niesławno, nie, pięknie.
Zwiększyła mi się stabilność!
A Mamelukowie dostają po dupie.
Pójdzie w cycki.
Pójdzie w cycki? Yeah.
O nie, moi giną tam po 200, a buntownicy po 16. Jakich ty masz buntowników?
W zbroi.
Mówiłem, daj im kanapki, niech się cieszą.
Ale kanapki to za dużo.
Dowiedziałem się o Oyo. Na pewno znowu prowincja, tak, do której nie mam dostępu morskiego.
Pewnie gdzieś jeszcze w Afryce.
Tak, zgadłeś.
Jej, co wygrałem.
<laughs> Wojnę.
<laughs> Co wygrałeś i zniewagę.
<laughs> Dobry, lepszy, lepszy, podoba mi się, lubię to.
Lubię to.
Lubię to.
Spam lajka.
Wspaniale!
Wysyłam moje lajki do Afryki.
<laughs> Ragnarok dostał lajki na konferencji. Łapa w górę!
Łapy w górę i żal sprzedałeś się.
Łapki w górę, jeżeli chcecie o kolejnym zwierzęciu się dowiedzieć. Ta!
Łapka w górę, jeżeli chcecie kontynuować lekcję. Nie.
<laughs> Tak nauczyciel do uczniów.
Łapka w górę, jeżeli chcecie koniec lekcji. Koniec. Koniec.
Czemu ta odpowiedź ma najwięcej lajków? Anuluj prośbę. Zaraz wojna z Urbino.
Co to jest Urbino?
No nie, w Kamruzie mi przejęli. Ile mi się tam oblegali? Ponad rok mi się oblegali. I mi Kamruza nawet nie widziałem.
Dobra, zeszturmuję tych kmiotów.
Prośba o zgodę na przemarsz. O, ej, Turcy mi dadzą zgodę na przemarsz, czaisz? A mnie minus 200, teraz mam tylko minus... Tylko minus 190.
Czekaj. Gdzie jest noga uzna posiadając... Dobra. Pokój jest, jest stabilizacja, jest stabilność, w ogóle wszystko w stal.
Daj mi Modenę!
Wiemy. No czekaj!
Nie!
Modena, gdzie ty jesteś? Modena sukces ci. A dobra, dam ci tą Modenę. Gdzie to jest? Kurde. Kłamałem.
No nie aż tak drogo, <laughs> no! Ale mnie oszukał, no mamo, zdisuj Ritcherusa.
Kłamałem.
Mama, zdisuj Ritcherusa.
Czekaj, jest... Ja jeszcze październik. Kurde, mać. Kurde, mać, jeszcze październik.
A czekaj, czekaj!
Nie, już mogę, już mogę wypowiedzieć wojnę.
Tak! Wojna! Wojna!
Wojna!
Z Urbino! Kastylia się dołączyła! Tak! To piękniejsze nie My?
Mamy wojnę z Austrią!
No czemu ja teraz z Kastylią walczę?
I ty na... Czemu ja walczę z... A nie, ja miałem z nimi walczyć, dobra, to szczegół.
Ja teraz z Kastylią walczę!
No teraz walczę z Austrią. Ja Austrię sobie oleję ciekłym moczem. Ej, wait, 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 wait.
Czemu mnie zaprosiłeś?
Czemu Czechy mi wypowiedziały wojnę?
Czemu mnie zaprosiłeś do wojny?
To nie ja, Czechy mi wypowiedziały i dlatego.
<laughs> No nie, ile tego wziąłeś? Austria, Zakon Krzyżacki, Psków, Czechy, to jeszcze Anglia! I Francja!
<laughs> Mapa dyplomatyczna.
<laughs> To z kim w końcu walczysz, powiedz?
Ja nie walczę z Anglią.
A jak to jest w tej wojnie? Weź na ten obrazek wojny i powiedz, kto kogo masz.
Mam tak, czekaj, no to jedna wojna, a tak mam. Austria, Zakon, Alencon, Tuluza, Psków, Francja.
No nie no! Francuzi! Albo dobra, nie, w sumie nie.
A Serio, Francuzi?
<laughs> Tacy duzi są.
<laughs> Może, no nie, mam przesrane od Francji. Wenecja, świetnie. A mogę cię wziąć do wojny z Francją?
No nie, to będzie mnie Albania biła.
Zjedziesz ich, przecież masz najwięcej wojska.
Cicho, walczę z sześcioma najsilniejszymi krajami na świecie. O Korfu, Naxos, Brandenburgia, państwo papieskie. Państwo papieskie ono istnieje?
Gdzie?
Nie mam pojęcia.
Lol.
Nasz wierny sojusznik, no znowu mnie prosisz o pomoc.
Wezmę Węgry do broni. Wezmę Litwę do broni. Nie wiem, nie chcesz, to nie akceptuj. Ale nie musisz nic robić w tej wojnie, tylko żebyś się bronił, nie? Żebyś mi nie padł jak skończona ciota.
W sumie jesteś skończona ciota, jestem piękna ciota.
No dobrze. A co jest, a co, wróci coś?
Ja się będę bronił na 5 frontach, poskoczysz?
Ja się bronię na nie wiem ilu.
No nie, ile mi tego wyskakuje? Czemu państwo papieskie są moim wasalem? Nawet nie wiem, gdzie są.
Czekaj.
I don't know, no! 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 Puść chociaż jeden dzień! Jeden dzień do końca szturmu mi został, <laughs> ale nie.
<laughs> Jaki troll.
Takie emocje były. Widziałem jeszcze to sobie w Kamruzie biją moi z buntownikami i dostaję po dupie.
Ja tu wysyłam teraz z drugiego końca świata armię moje całe. Moje całe armie tu lecą, nie na tego.
Masz bunt w Zaporożu!
By the way, masz tego armię na Krymie.
No, armię na Krymie?
No.
Ha, mam armię na Krymie.
Brawo, ja nazywam mojego Pokemona Krym.
A czekaj, mogę już szczerze mówiąc chyba wyłączyć życie razie zakon.
Jesteś trolem!
Czemu ja mogę włączyć zakonu krzyżackiego z wojny? A, bo jeszcze dyplomata nie doszedł.
Puszczaj to, kobieto, jesteś trolem! Jeszcze Bośnia mi się dołączyła, no dziękuję.
No to mogłem ci nie puszczać. Ale ty nie! Puść!
No nie mam dyplomaty! Świetnie mam Urbino! Teraz czas na Emilię Romanię. O, już mi się Kastylia z armią około Nawarry gotuje. No nie, tutaj mnie biją! No nie, biją mnie z każdej strony. Jaka Aidia? To za Aidia? Austria? Nie. Czechy? Nie. Kastylia? Aydin jakiś. A, on jest z Turcji. <laughs> Nie. Tu się muszę przed Bośniakami chronić.
Wait, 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 wait. Bez jaj. Że w wojnie świetnie. Czekaj na chwilę, stop, bo co tu robi do cholery Burgundia?
A ona tańczy dla ciebie.
Burgundia jest w wojnie z Austrią. Pozdro. Z kim jest wojna, czy Austria w wojnie? W stanie wojny Polska, Wenecja, Korfu, Mołdawia, Naxos, Węgry, Litwa, Brandenburgia i państwo papieskie. E?
Może chodziło ci o Brandenburgię.
Brandenburgia, ale co tu robi?
No ktoś do mnie kurczę pisze cały czas na Skype'ie.
Kurde ja. O, Królestwie Maria Oldenburgii.
No nie, no nie przestanie. <laughs> Trolują mnie. No nie, no.
No. Połock, anektuj.
No. <laughs> Ja to na zawał padnę. O nie no.